Dzień dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać pytanie po 4 punkty. 11. zadanie. Na farmie 9 królików je marchew codziennie, a 11 królików co drugi dzień. Pozostałe króliki nie jedzą marchewki. Wczoraj 15 królików jadło marchewek. Ile królików zje marchewek dzisiaj? Więc na pewno tutaj będzie 9 królików zjedzą codziennie. Najpierw tutaj będzie 9 królików, a pozostałe 6 jedli co drugi dzień. Więc jak musimy obliczyć na drugi dzień, to tych 6 już nie będą. A pozostałe tych nie jedli co drugi dzień, to będą, więc tych 6 nie będą, a tych 5 będą. Więc 9 dodać 5 równa się 14. Więc zaznaczymy C. Jak lubisz ten film, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia!